Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu szanownemu. W kulturze szeroko rozumianego islamu kot jest zwierzęciem traktowanym ze znacznie większym szacunkiem niż pies. Wszystko dlatego, że podobno pewnego razu prorok Mahomet, niech będzie błogosławione imię jego, miał zostać pogryziony przez psa. Znane są również hadisy, z których wynika, że psy to zwierzęta nieczyste, a po kontakcie z psią śliną należałoby dokonać rytualnego oczyszczenia. Chociaż trzeba przyznać, że zdarzyły się również hadisy, w których pies był doceniany za swoją wierność i wraz z grupą wierzących miał wstąpić do raju, w nagrodę za swoją wierność w obronie pielgrzymów. Tak czy inaczej, jednym z samolotów, które stanowiły przez całe lata podstawę wyposażenia sił powietrznych Iranu, były Wielkie Koty, czyli samoloty wielozadaniowe F-14 Tomcat, które w irańskiej służbie najprawdopodobniej pozostają nadal. Mówi się o tym, że w ostatnich atakach zostały zniszczone dwa samoloty tego typu. W mediach pojawiły się bowiem nagrania przedstawiające zniszczenie dwóch irańskich samolotów F-14 z wykorzystaniem uzbrojenia precyzyjnego. Zapewne zniszczenia czy uszkodzenia, bo to nie jest jeszcze do końca potwierdzone, owych maszyn dokonał izraelski F-15 lub F-35. Tego nie wiemy, ponieważ Izrael nie publikuje zbyt wielu materiałów na temat działań podejmowanych przez jego siły zbrojne, a również weryfikacja danych płynących ze strony mediów izraelskich czy ze strony mediów zachodnich, jeśli chodzi o straty Iranu, jest bardzo trudna, bo już widzę, jak Irańczycy wpuszczają na teren swoich baz lotniczych dziennikarzy i pokazują im, że ci mogą robić zdjęcia zniszczonych samolotów, tudzież innych uszkodzonych instalacji lotniskowych. Tak czy inaczej, lotnictwo irańskie od wielu lat pozostawało jedynym użytkownikiem samolotów F-14 Tomcat, które w sercach wielu miłośników lotnictwa na całym świecie zajmują szczególne miejsce. Z jednej strony mamy film Top Gun z Tomem Cruise'em, z drugiej strony niezwykle popularny serial Jack, którego główny bohater, pilot marynarki i prawnik, latał właśnie na Tomcatach. Natomiast nie da się ukryć, że irańskie samoloty miały sporo problemów. Najważniejszym z nich był chyba brak części zamiennych, który był widoczny zwłaszcza w ostatnich latach.
Irańskie władze rozpoczęły wprawdzie lokalną produkcję części zamiennych do samolotów F-14, jednak nie była ona w stanie zaspokoić wszystkich potrzeb. Między innymi ze względu na fakt, iż Iran nie był w stanie utrzymać całej floty swoich maszyn F-14 w stanie lotnym, trudno było oczekiwać, by samoloty tej klasy mogły odegrać większą rolę w działaniach bojowych przeciwko izraelskiemu lotnictwu, które w dniu 13 czerwca 2025 roku przeprowadziło uderzenia m.in. na lotnisko wojskowe w rejonie Isfahanu, gdzie stacjonowały irańskie wielkie koty. Jak na razie można jedynie przypuszczać, że co najmniej jeden samolot widziany na nagraniu został zniszczony, a drugi w najlepszym przypadku został uszkodzony. Nie wiadomo jednak, jaki samolot ze strony izraelskiej dokonał tego ataku. Zdaniem wielu pociski precyzyjne podczas ataków z 13 czerwca 2025 roku były przenoszone przez samoloty F-35. Swoją drogą władze irańskie donoszą, że podczas ostatnich zmasowanych ataków na Iran doszło do zestrzelenia co najmniej 4 samolotów F-35, jednakże ostatecznego dowodu w tej sprawie nie ma. W sumie podczas zeszłotygodniowych uderzeń lotniczych i podczas tych wypadków, które miały wówczas miejsce, irańskie źródła deklarują zestrzelenie co najmniej 10 izraelskich samolotów. Tak przynajmniej twierdzą źródła, które są zbliżone do władz w Teheranie, gdzie ma panować poważny kryzys, który budzi duże zainteresowanie m.in. syna ostatniego szacha Iranu, który zaczyna się przygotowywać do przejmowania władzy. Z przykrością jednak stwierdzam, że nim następca irańskiego tronu ponownie zasiądzie na tronie należącym drzewiej do jego ojca, upłynie jeszcze wiele wody w Wiśle, a do tego wydarzenia nie dojdzie, jeśli Allah nie pozwoli. Tak czy owak, naturalnym przeciwnikiem irańskich samolotów F-14 w tym konflikcie, w tej wojnie izraelsko-irańskiej powinny być maszyny F-15 używane przez Izrael, które są jednymi z najstarszych samolotów tego typu na świecie. Izrael był bowiem jednym z pierwszych użytkowników zagranicznych samolotów F-15 Eagle. Warto zresztą dodać, że i tak są one tylko nieznacznie młodsze od irańskich F-14. Ze słabości maszyn F-14 i F-15 znajdujących się w arsenałach obu państw, zarówno Izrael, jak również Iran doskonale zdawały sobie sprawę. W przypadku Izraela jeszcze przed przeprowadzeniem pierwszych uderzeń na Iran pojawiały się już głosy o konieczności zastąpienia istniejącej floty samolotów F-15, a zwłaszcza najstarszych odmian tych samolotów, nowymi maszynami F-15EX, o których szansach na pojawienie się w polskim lotnictwie chciałbym już wkrótce powiedzieć coś więcej, tym bardziej, że mam trochę informacji od producenta tych samolotów, które raczej nie do końca są znane szerszemu gronu.
Kolejna sprawa to kwestia zastąpienia samolotów F-14 używanych przez lotnictwo irańskie. W tym przypadku następcami ciężkich myśliwców miały być rosyjskie samoloty Su-35, które zostały zakupione w Rosji. Już wcześniej podejmowano próby przeprowadzenia głębokiej modernizacji samolotów F-14, które miały otrzymać m.in. rosyjskie pociski powietrze-powietrze R-73 oraz irańskie pociski powietrze-powietrze dalekiego zasięgu Fakur-90. Oprócz tego przewidywano wprowadzenie jeszcze około 250 różnego rodzaju mniejszych lub większych modernizacji i poprawek. Jednakże poważnym problemem pozostawał i zapewne pozostaje wspomniany już kilkukrotnie dzisiaj brak części zamiennych. Zerwanie współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, która była jednym z najważniejszych elementów polityki zagranicznej ostatniego szacha Iranu, doprowadziło do tego, że państwo to zostało zmuszone pod władzą ajatollahów do stworzenia całej sieci warsztatów odpowiedzialnych za dorabianie różnych elementów do płatowców F-14, ale nie tylko, bo także do samolotów F-5. Produkowane często metodami chałupniczymi różne elementy nie mogły jednak równać się z oryginalnymi, ale pomimo stosowania takich niejednokrotnie chałupniczych rozwiązań, Iranowi udało się utrzymać w stanie lotnym co najmniej kilkanaście samolotów F-14. Większość źródeł podaje, że te dwa samoloty, które były widziane na znanym nagraniu, które zostało udostępnione m.in. w mediach społecznościowych, zostały całkowicie zniszczone, ale jak zwykle w takich wypadkach nie mamy ostatecznej pewności i z wrodzonej ostrożności zakładałbym raczej mniejsze niż większe straty. Natomiast ile samolotów nie zostałoby utraconych przez Iran, to i tak strasznie szkoda tych F-14, bo to piękne samoloty. Tak po prostu. Nieco inaczej wyglądała sprawa modernizacji w przypadku Izraela, który może korzystać z amerykańskiego zaplecza serwisowego i bogatych pakietów modernizacji oferowanych przez firmę Boeing, która obecnie odpowiada za produkcję samolotów F-15 oraz za ich sprzedaż. W przypadku floty izraelskich maszyn F-15 samoloty te nadal polegają m.in. na starszych wariantach pocisków AIM-9, które są przeznaczone do prowadzenia walk powietrznych, podczas których pilot powinien widzieć cel, jak również na starzejących się w szybkim tempie pociskach AIM-7, które nie są już tak rozpowszechnione w innych siłach powietrznych, ale w miejscu, gdzie słoneczko Polsatu przyświeca najmocniej, nadal pociski te są wykorzystywane na dużą skalę. W przypadku izraelskich samolotów dużym plusem jest modernizacja systemów łączności oraz znacznej części awioniki, która została przeprowadzona przez Izrael.
Warto również podkreślić, że w przypadku samolotów amerykańskich w wersjach F-15C i F-15D wprowadzono już nowe radary, podczas gdy izraelskie samoloty nadal bazują na stacjach radarowych, które są już dość wiekowe. To samo jednak można powiedzieć o radarach pokładowych zastosowanych w irańskich samolotach F-14, które wprawdzie próbowano modernizować w kraju ajatollahów, ale działania te nie przyniosły wymiernych efektów. Czy jednak było warto w ogóle grzebać przy radarach zastosowanych w samolotach F-14? Nie do końca. Stacja radarowa AN/AWG-9 zastosowana w samolocie F-14 jest znacznie potężniejsza niż dowolny radar zastosowany w innym samolocie tej klasy z czasów zimnej wojny i nawet w dzisiejszych czasach w połączeniu z pociskami AIM-54, jak również irańskimi Fakur 90, które są w ogóle wzorowane na pociskach Phoenix, pozwala to wszystko na prowadzenie walki powietrznej poza zasięgiem wzroku i to z niezłymi rezultatami. Zarówno AIM-54, jak również Fakur 90 bywają często określane jako pocisk klasy odpal i zapomnij. Do zalet samolotów F-14 należy więc zastosowanie mocnego radaru, jak również duża ładowność i duży zasięg, które pozwalają samolotom F-14 choćby na dłuższe patrolowanie. Warto zresztą dodać, że samoloty F-14 mają zmienną geometrię skrzydeł i są w stanie rozwijać naprawdę duże prędkości, co oczywiście ma nadal duże znaczenie przy prowadzeniu walk powietrznych, no ale nie jest to aż tak ważne jak nowoczesny radar. Natomiast nie da się też ukryć, że samoloty F-14 w przypadku konfliktu izraelsko-irańskiego to samoloty nadal wartościowe, ale mają przeciwko sobie również samolot, którego nie można deprecjonować. A takim właśnie samolotem jest używane przez izraelskie lotnictwo F-15. Zacznijmy od tego, że szkolenie personelu latającego na samolotach F-15 trwa nieco dłużej w przypadku Izraela niż ma to miejsce w sytuacji lotników, którzy zasiadają za sterami irańskich F-14, więc tutaj doświadczenie pilota izraelskiego będzie zawsze znacznie większe. Warto również nadmienić, że Iran, choćby nawet stanął na rzęsach, nie jest w stanie zapewnić choćby połowy tego, na co mogą liczyć piloci izraelskich samolotów, jeśli chodzi o szeroko rozumiane wsparcie. Na każdego izraelskiego F-15 pracują systemy wczesnego ostrzegania i kontroli G550. Znaczące wsparcie dla samolotów F-15 wykorzystywanych przez Izrael zapewniają także samoloty F-35I, które dysponują m.in. wyposażeniem pozwalającym, przynajmniej w teorii, na zagłuszanie radarów używanych przez samoloty F-14 należące do izraelskiego lotnictwa. Natomiast oprócz tego wszystkiego Izrael posiada również samoloty RC-12D Guard Rail, które są specjalistyczną odmianą samolotu Beechcraft King Air, wyposażoną w zaawansowane systemy pozwalające na przechwytywanie i analizę sygnałów. Z wykorzystaniem RC-12D izraelski pilot F-15 jest de facto w stanie monitorować komunikację radiową w regionie Bliskiego Wschodu, odpowiednio wcześniej otrzymywać ostrzeżenie o możliwych zagrożeniach, a także mieć niespotykane, niewyobrażalne wręcz dla pilota irańskiego wsparcie w prowadzeniu operacji bojowych ze strony innych samolotów, jak również własnych wojsk naziemnych, naziemnych stacji radarowych, dronów, satelit. To wszystko robi robotę. Choć wprowadzenie do izraelskiego lotnictwa samolotów F-15EX pozwoliłoby na zapewnienie siłom powietrznym tego państwa znacznie większego potencjału bojowego, to jednak nawet dzisiaj nie da się ukryć, że F-15 jest cennym samolotem dla Izraela. Natomiast nie będziemy też ukrywać, że F-14 również jest cenną maszyną bojową i przydałby się nie tylko w irańskich warunkach. Natomiast samoloty te, i wszystko na to wskazuje, działają nadal jak podczas wojny iracko-irańskiej, gdyż Iran nie zdołał stworzyć platformy pozwalającej na przesyłanie danych z naziemnych stacji radiolokacyjnych na pokłady swoich maszyn. W przeciwnym wypadku, gdyby taka sieć istniała, irańskie F-14 dysponowałyby możliwością odpalenia znacznej ilości pocisków klasy powietrze-powietrze do celów namierzonych jednocześnie przez naziemne stanowiska radarowe i własne radary pokładowe. Byłyby wówczas irańskie F-14 maszynami w pełni interoperacyjnymi. Natomiast fakt, że F-14 nadal pozostają w irańskiej służbie, jest pokłosiem wszelkiego rodzaju ograniczeń nakładanych na ten kraj oraz braku możliwości stworzenia rodzimego przemysłu lotniczego, który byłby w stanie budować samoloty podobnej klasy. To zaś doprowadziło do opóźnień sięgających całych dziesięcioleci, jeśli chodzi o dostawy nowoczesnego sprzętu. Nie będę również ukrywał, że w przypadku Iranu decyzja o dokonaniu zakupu rosyjskich samolotów Su-35 zapadła z punktu widzenia Teheranu zbyt późno. Samych samolotów Su-35 jest obecnie w Iranie zbyt mało, by mogły odegrać jakąkolwiek rolę w prowadzonych obecnie działaniach bojowych. Natomiast jedno jest pewne. W najbliższych dniach o działaniach sił powietrznych Izraela, jak również Iranu, będziemy słyszeć jeszcze bardzo dużo. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wzbudził Państwa zainteresowanie.
A jeśli tak było, to serdecznie zachęcam do wspierania kanału, ponieważ nie ukrywam, że przygotowuję obecnie dosyć dużą inwestycję w postaci zakupu sprzętu do montowania filmów, która naprawdę by się przydała. Listę widzów wspierających widzicie Państwo właśnie na ekranie. Przy okazji, jeżeli ktoś z Państwa ma życzenie, by na przykład zareklamować jego działalność, proszę kontaktować się mailowo, myślę, że się dogadamy. A co do widzów wspierających, to każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż zapewne żaden z nich nie nosi na co dzień peleryny. Serdecznie zapraszam Państwa, abyście dołączyli do tego grona za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Wszystkiego dobrego, cześć i czołem.